sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, siedem tysięcy pięćset. Nawet tyle potrafi kosztować jedna noc w apartamencie prezydenckim w hotelu Marriott. W miejscu, w którym nocowali prezydenci tacy jak Clinton, Trump, Obama i gwiazdy typu Pavarottiego czy Michaela Jacksona. Dzisiaj nocować będę tam ja i mam nadzieję, że będziecie mi tutaj towarzyszyć. Witam w moich skromnych progach. Wiecie, takie sto pięćdziesiąt metrów na czterdziestym i czterdziestym pierwszym piętrze hotelu Marriott. I powiem wam, że to miejsce jest takie amerykańskie, że wygląda, jakby było żywcem wyjęte z dynastii. Aż mam wrażenie, że oprowadzając was powinienem ciągnąć za sobą futro z norek, jak Alexis Carrington Colby Dexter, grana przez królową poduszek naramiennych Joan Collins. No dobrze, słuchajcie, sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, dwa poziomy. Na poziomie pierwszym znajduje się strefa dzienna, w której teraz jestem. No i tutaj jest między innymi bar, barek, małe biuro, dwie części wypoczynkowe, co jest zdumiewające. Gdybyśmy przyjechali chyba z dużą rodziną, mogą się przydać. Dwie części wypoczynkowe, ale że to sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych trzeba czymś wypełnić, to mamy też tutaj sporą jadalnię dla ośmiu osób. No i fortepian. Więc wiecie. You must remember this, a kiss is just a kiss. I wszystko jest to utrzymane naprawdę w takim bardzo amerykańskim stylu. Pytanie, czy komuś się podoba, czy nie, no to już jest kwestia bardzo personalna. Przed nami jeszcze do zobaczenia góra, bo tam są dwie sypialnie, ale zanim tam się udamy, to powiem wam coś o check-inie. Check-in w dzisiejszych czasach możemy zrobić na dwa sposoby. Albo przy front desku, czyli w recepcji, albo za pomocą internetu. Ja najczęściej lubię się check-inować, czyli meldować przy recepcji, bo zawsze można dzięki temu dostać jakieś upgrade'y, ale kiedy ma się do dyspozycji i ma się opłacony apartament najlepszy, no to wówczas można skorzystać z aplikacji mobilnej, no bo więcej benefitów już się dostać nie da. No i teraz słuchajcie, to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo w aplikacji mobilnej Marriott Bonvoy mamy coś takiego jak Mobile Check-in. Wchodzimy, meldujemy się i następnie dostajemy klucz mobilny. Klucz, który mamy po prostu w telefonie. Dzięki temu nie musimy iść do recepcji, przykładamy swój telefon w windzie, dostajemy się na czterdzieste piętro. Sprytne, prawda? No widzicie, technologia przychodzi nam w sukurs.
Powiem Wam, że dla mnie chyba największym problemem byłoby bieganie przez cały czas, nie tylko po tym poziomie, ale również po schodach. A, jeszcze jedna rzecz. Na gości apartamentu prezydenckiego czeka taka wstawka powitalna, czyli słodycze, owoce. Ja na początku miałem przeogromny problem z doprecyzowaniem, co jest do jedzenia, a co stanowi funkcję jedynie dekoracyjną, ale to wiem, że jest do jedzenia. No i śmigamy na górę, czyli schody, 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 jak w Casino de Paris. I te schody prowadzą nas na poziom pierwszy, na którym usytuowane są dwie odrębne sypialnie. Jedna tutaj na wprost mnie. Sypialnia z takim dużym łóżkiem, czyli typu king, to jest takie najbardziej popularne łóżko, jeżeli chodzi o hotelarstwo. Oczywiście do sypialni przynależy, przynależy też łazienka i szafa. Jak na łazienkę w apartamencie prezydenckim, to taka dosyć mikra. No ale cóż. No dobra, idziemy dalej. Wiecie co, powiem wam tak, że jak patrzę na ten żyrandol, to ja już sobie jestem w stanie wyobrazić te imprezy gwiazd rockowych, które mogły mieć tutaj miejsce. No dobrze, idziemy dalej. Jak widzicie, apartament jest tak duży, że przydałby się wręcz G P S, żeby się w nim dobrze odnaleźć. No i kolejna sypialnia. To jest sypialnia, w której podobno nocował Michael Jackson. To ja w takim razie będę spał w tej drugiej, dla bezpieczeństwa. W tego typu miejscach jest masa dekoracji, masa elementów, które może nie są najpraktyczniejsze, ale sprawiają, że to miejsce wygląda estetycznie. No i to jest łazienka godna apartamentu prezydenckiego, bo przede wszystkim przestronna, jasna, spora wanna, obudowana. Wydawało mi się, że jest spuszczona w podłogę na początku, ale nie, jednak jest obudowana. Prysznic, no i dodatkowo odrębna toaleta z bidetem. Goście z apartamentu prezydenckiego z automatu dostają dostęp do M-Club Lounge, czyli saloniku hotelowego, w którym w pewnych godzinach serwowane są potrawy za darmo i napoje, zarówno te alkoholowe, jak i bezalkoholowe. W tej chwili sam salonik jako miejsce jest zamknięty, ale goście mają przez cały czas dostęp do odpowiednich benefitów. Można je po prostu zamówić do pokoju, albo tak jak w moim przypadku do apartamentu prezydenckiego, no i cieszyć się nimi na miejscu.
Jedyna rzecz, nad którą się zastanawiam, to tak naprawdę koszt. Bo dostęp do saloniku klubowego, czyli do M-Club Lounge, ma również gość, który wykupi pokój executive. I tak jak dzisiaj sprawdzałem, to jest to koszt rzędu pięciuset siedemdziesięciu trzech złotych. W związku z tym trzy i pół tysiąca pięćset siedemdziesiąt trzy złote, no jest różnica, prawda? Zastanawiam się nad tym, kto decyduje się na pobyt w apartamencie prezydenckim. Czy jest to kwestia wygody, luksusu, a może snobizmu? W moim przypadku była to kwestia ciekawości. A wy jak? Zdecydowalibyście się wydać taką kwotę na jedną noc? Wpisujcie w komentarzach, a ja biorę się za jedzenie. Nadszedł wieczór i teraz czas też na konstatację, bo pomimo tego, że apartament jest apartamentem czystym i zadbanym, to czuć, że nie jest apartamentem najnowszym i to jest odczuwalne w szczegółach. Na przykład zwróćcie uwagę na to, że przy łóżku nie ma kontaktów, że o portach U S B, które są obecne w najnowszych hotelach, nie wspomnę. No ale cóż, ja nie należę do osób narzekających, w związku z tym telefon ładuje się na biurku, a ja idę spać. Dania śniadaniowe można zamawiać z bardzo bogatego menu, no i oczywiście możemy je zjeść w restauracji hotelowej, ale ja podjąłem decyzję, że wykorzystam dosłownie każdy metr kwadratowy apartamentu prezydenckiego i że zjem śniadanie tutaj w jadalni. Potrawy przyjechały na wózku, ja je sobie wystawiłem na stół po to, aby delektować się i ich smakiem, no i tym przepięknym widokiem. Autentycznie, słuchajcie, to jest czterdzieste piętro, więc panorama pełna Warszawy, chyba sto osiemdziesiąt stopni, bo ekspozycja dwustronna. No to co? Smacznego. Czas w hotelu płynie bardzo szybko, szczególnie kiedy ma się niespełna dwadzieścia godzin, czyli dobę hotelową, na zwiedzenie i sprawdzenie ponad stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych apartamentu prezydenckiego. Ja na zakończenie zostawiłem sobie wizytę w tej niedużej kuchni po to, aby zrobić ostatnią herbatę przed wyjściem. No i teraz czas na podsumowanie. Rozpocznijmy od ceny.
No, trzeba to powiedzieć wyraźnie. Tanio to tu nie jest, bo najtaniej apartament prezydencki można wyhaczyć za trzy trzy i pół tysiąca złotych i trzeba się naprawdę potargować i trafić na dobry termin. W związku z tym no, nie jest to z pewnością cena dla przeciętnego podróżnika. Ale jeżeli podróżujemy biznesowo, no to już jest zupełnie inna bajka. Co więcej, ja pomyślałem o jednej rzeczy, że ta przestrzeń to idealne miejsce na zorganizowanie urodzin, imprezy rocznicowej albo imprezy poweselnej, poślubnej na przykład. Ewentualnie no, takie fajne miejsce na zorganizowanie sesji zdjęciowej. Ja cieszę się, że miałem okazję tutaj być z wami, bo umówmy się, że wizyta w apartamencie prezydenckim to doświadczenie wyjątkowe. A reszta, no to jest... Jak się mówi po polsku check-in? Rejestracja w hotelu? Pom, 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 pom.